Mój wzrok jest coraz lepszy. Widzę doskonale. Bóg mną kieruje i wskazuje mi moje prawdziwe miejsce. Bóg jest źródłem mego dostatku. W każdym miejscu i w każdym momencie moje potrzeby są zaspokajane.
Morze. Wdzięczny ci jestem bardzo.
Bóg zaspokaja wszystkie moje potrzeby. W moim życiu jest boski nadmiar.
Toś ty mnie wychowało, toś ty mnie wychowało, szkołeś mi dało twardą.
Bóg jest źródłem mego dostatku. Mój dostatek jest już mój. Bogactwo Boga jest w moim sercu.
Toś ty mnie wychowało, toś ty mnie wychowało, szkołeś mi dało twardą.
Bóg jest moim Ojcem. On mi daje codziennie bezprzeszkości. Ja jestem kanałem, przez który bezustannie bez przeszkód płynie bogactwo Boga.
Szkołeś mi dało twardą.
Bóg przepływa przeze mnie w postaci harmonii, zdrowia, spokoju, radości, pełni doskonałości.
Uczyłoś łodzią pływać, żagle pięknie cerować, żagle pięknie cerować, codziennie pokład zmywać.
Bóg mieszka we mnie. Pozostaje u mnie w wzroku, a dokądkolwiek ruszam, kieruje mną Boża mądrość.
Żagle pięknie cerować, żagle pięknie cerować, codziennie pokład zmywać.
Moje działania są Bożym łaski. Codziennie kierowane przez Wszystkie ścieżki są bezpieczne. Mój wzrok jest coraz lepszy.
Codziennie pokład zmywać od soli i od kurzy.
Widzę doskonale. Bóg mną kieruje i wskazuje mi moje prawdziwe miejsce.
Mosiądze wyglansować, mosiądze wyglansować w ciszy czy w czasie burzy.
Mosiądze wyglansować w ciszy czy w czasie burzy.
W ciszy czy w czasie burzy. Trzeba przy pracy śpiewać, bo kiedy śpiewu nie ma, bo kiedy śpiewu nie ma, Neptun się będzie gniewać.
Bo kiedy śpiewu nie ma, bo kiedy śpiewu nie ma, Neptun się będzie gniewać.
Neptun się będzie gniewać i klątwę brzydką rzuci. Wpakuje na mieliznę, wpakuje na mieliznę albo nam łódź wywróci.
Wpakuje na mieliznę, wpakuje na mieliznę albo nam łódź wywróci.
nam łódź wywróci i krzyknie: hej partacze, nakarmię wami rybki, nakarmię wami rybki, nikt po was nie zapłacze.
Nakarmię wami rybki, nakarmię wami rybki, nikt po was nie zapłacze. Nikt po nas nie zapłacze. Nikt nam nie dopomoże.
Za wszystkie miłe rady, za wszystkie miłe rady dziękuję Tobie morze.
Za wszystkie miłe rady, za wszystkie miłe rady dziękuję Tobie morze. Hej morze, moje morze, wdzięczny Ci jestem bardzo. Toś Ty mnie wychowało, toś Ty mnie wychowało, szkołeś mi dało twardą. Toś Ty mnie wychowało, toś Ty mnie wychowało, szkołeś mi dało twardą.
Mój wzrok jest coraz lepszy. Widzę doskonale. Bóg mną kieruje i wskazuje mi moje prawdziwe miejsce. Bóg jest źródłem mego dostatku. W każdym miejscu i w każdym momencie moje potrzeby są zaspokajane. Bóg zaspokaja wszystkie moje potrzeby. W moim życiu jest boski nadmiar. Bóg jest źródłem mego dostatku i dostatek jest już mój. Bogactwo Boga jest moim bogactwem. Bóg jest moim pilotem. On mi doradza i kieruje mnie ku pomyślności. Ja jestem kanałem, przez który bezustannie, obficie i bez przeszkód płynie bogactwo Boże. Bóg przepływa przeze mnie w postaci harmonii, zdrowia, spokoju, radości, pełni i doskonałości. Bóg mieszka we mnie. Pozostaję pod Jego urokiem, a dokądkolwiek wyruszam, kieruje mną Boża mądrość. Moje działania są dobre, bo są boskie. Każde moje postępowanie jest dobre. Wszystkie ścieżki są bezpieczne. Mój wzrok jest coraz lepszy. Widzę doskonale. Bóg mną kieruje i wskazuje mi moje prawdziwe miejsce.